Generał Bogusław Samol podczas śniadania rymanowskiego w Polsacie stwierdził, że prawdopodobnie zostaniemy poświęceni na ołtarzu bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, a może nawet i Europy Zachodniej.
Prawdopodobnie my jako kraj buforowy i nasze jednostki wojskowe, a dlaczego o tym mówię za chwilę, będę starał się krótko wyjaśnić, będziemy poświęceni na ołtarzu bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych lub nawet Europy Zachodniej.
No nie wiem, jak dla mnie w takim układzie to nie jest poświęcanie kogoś, ale po prostu zdrada. Jednak jak zwał, tak zwał, najważniejsze, że do ludzi pomału dociera.
Moja żona pojedzie na front, proszę pana. Moja żona zginie.
Witam Was. W zasadzie mógłbym się zgodzić z tezą generała, jednak opiera się ona na błędnym przeświadczeniu, że Stany Zjednoczone poświęciłyby nas dla własnego bezpieczeństwa. Tymczasem Stany Zjednoczone nie walczą tutaj o własne bezpieczeństwo. O wiele wygodniej jest, byśmy myśleli, iż Stany Zjednoczone nie pomogą nam z obawy o bezpieczeństwo własnych obywateli. Z czysto ludzkich odruchów i emocji to jest nawet zrozumiałe i myślę, że media z kapitałem amerykańskim wyjaśniałyby nam to do ostatnich dni. Jednak nie czarujmy się, nikt w sposób otwarty terytorium Stanów Zjednoczonych nie zaatakuje. Dlatego też Stany Zjednoczone w tym scenariuszu, o którym panowie rozmawiali w Polsacie, nie poświęciłyby nas dla własnego bezpieczeństwa, ale dla własnych interesów. Przecież tutaj chodzi o dalszą jazdę na gapę, o tak zwany nadmierny przywilej wynikający z pozycji dolara amerykańskiego. Jego wartość, jego status waluty rezerwowej w wielu krajach. Na pewno nie chodzi o strach. Chodzi o zachowanie aktualnego układu kolonialnego. Kiedyś niesiono kaganek cywilizacji, Słowo Boże, wolę Bożą. Teraz niesie się demokrację. Ale żeby nie było, nasz status wasala chińskiego bądź rosyjskiego byłby bardzo podobny, jakim cieszymy się teraz. No oczywiście, gdzie indziej byłyby położone akcenty, nie byłoby tej kolorowej obyczajówki, nie byłoby zielonych ładów. Jeżeli chodzi o kwestie migracyjne, to zapewne stalibyśmy po drugiej stronie płota i to my byśmy wysyłali inżynierów. Jednak bylibyśmy dociskani gdzie indziej. Nie miejmy złudzeń. Ja nie będę dzisiaj oceniał, co jest lepsze, w który otwór by nas dopinano. Chciałem tylko wam pokazać, że teza generała opiera się na złym osądzie sytuacji. Jest to bardzo delikatnie powiedziane. Moim zdaniem troszkę to dziwne, że ten temat tak wypalił. Może dlatego, że słowa padły w mediach mainstreamowych, a może ktoś na tym koniku chce się chwilę przejechać. Ale co jest godne uwagi, a o tym się już nie mówi, generał zaraz po tej mocnej tezie stwierdził,
Że to była fikcja taka.
że to scenariusz hipotetyczny i że lepiej zakładać najgorsze.
Ale to, co pan mówi, panie generale, jest straszne. No.
Oczywiście, że tak. My nie możemy nastrajać się bardzo pozytywnie.
To znaczy.
My musimy bardzo realistycznie podchodzić do zagrożeń. Często te zagrożenia w Polsce były minimalizowane. I dzisiaj, jeżeli nie będziemy sobie mówić wprost, w debacie publicznej, jeżeli o tym politycy mówią i wojskowi są angażowani, to musimy przyjmować największe zagrożenia. Dobrze, żeby się później te zagrożenia nie zrealizowały w stosunku, czy nie spełniły się w stosunku do Polski. Bo jeżeli w czasie pokoju jest lekceważony przeciwnik, pewne rozwiązania, to państwo jest skazywane na niepowodzenia w przyszłości. I biorąc pod uwagę, Rosjanie nie sądzę, że się odważą użyć broni jądrowej, kiedy mają w swojej doktrynie zapisane, że tylko wypadek zagrożenia bezpieczeństwa narodowego Federacji Rosyjskiej. Ale kto wie?
Gołym okiem, gołym uchem słychać, że jesteśmy zanęcani tematem nuclear sharingu. Nie wiem, czy chodzi tylko o kampanię wyborczą do Europarlamentu i potem temat upadnie, czy po prostu zrobiła się sraka ze względu na nową doktrynę atomową Białorusi i potem temat również upadnie. Co warto zauważyć, temat ten próbuje podbijać Deklaracja prezydenta Andrzeja Dudy w sprawie przystąpienia Polski do programu Nuclear Sharing wywołała dyskusję na scenie politycznej.
Dudu.
Prezydent Andrzej Duda powiedział, że jeżeli byłaby decyzja naszych sojuszników, aby rozlokować broń nuklearną w ramach nuclear sharing, także i na naszym terytorium, to jesteśmy na to gotowi. Zdaje się, że Niemcy czują pismo nosem i temat ten próbują rozbrajać. Póki co delikatnie, póki co mamy komunikat niemieckiego ambasadora w Polsce. Nie, nie chodzi mi o Tuska, tylko o tego Niemca z brodą. Otóż ambasador Elbling napisał, że Niemcy się nami zaopiekują, Niemcy biorą za nas odpowiedzialność. W domyśle żadne tam fanaberie, mącenie ludziom w głowach. Chodzi o podbicie wpisu generała Karstena Bauera. Inauguracyjna wizyta i pełne zaufania rozmowy z moim polskim odpowiednikiem generałem Kukułą na temat trzech jasnych priorytetów. Konkretne projekty współpracy wojskowej. Niemcy przejmują odpowiedzialność za wschodnią flankę NATO, szkolenie wojskowe i materiały dla Ukrainy. Sami widzicie, skoro Niemcy przejmują odpowiedzialność za nasze bezpieczeństwo, no to w razie czego się nami zaopiekują.
Śpijcie spokojnie, pracujcie spokojnie, cieszcie się wiosną, wszystko jest pod kontrolą.
Natomiast same rozkminki wokół programu Nuclear Sharing sobie dzisiaj darujemy. Po prostu uważam, że Amerykanie się na to nie zgodzą. Może coś się zmieniło, ale mówię to na czuja. Nie sądzę.
Wiemy, jak Amerykanie obsługują nasze interesy. Natomiast jeżeli chodzi o polskich urzędników, o tak zwane elity, no to nie są w stanie mentalnie, organizacyjnie, intelektualnie pociągnąć polskiego programu atomowego. Ci ludzie nie są w stanie podpisać umów, zapłacić, żeby ktoś nam wybudował gotową elektrownię, <laughs> obsługiwał, serwisował, a co dopiero mówić o ścieżce na przykład Korei Południowej, która rozbujała własną energetykę jądrową, jednocześnie będąc w stanie błyskawicznie przestawić się na produkcję militarną. Więc
Idź, panie, z takim tym.
no chyba że temat będzie tak długo wałkowany, że w końcu nie wytrzymam i na niego wskoczę. To tyle na teraz, to tyle ode mnie. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Oczywiście kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają jego cele. Pojawiło się parę maili odnośnie badania żywności. Dzisiaj na wszystko podpisuję. Poczyniłem też kroki odpowiednie. Oczywiście to są takie bardziej tip-topy, ale w następnym materiale powiem wam, jakie te kroki <laughs> zostały podjęte. Póki co życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.